Tak jak wspomniałem w poprzedniej lekcji, zazwyczaj w C S S-ie będziemy odnosić się do elementów poprzez nazwę klasy, ale będą też przypadki, w których będziemy potrzebowali użyć innych selektorów i warto również je znać. Także przedstawię Ci teraz kilka najważniejszych, które mogą być dla Ciebie przydatne.
Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą.
Także po pierwsze, możemy odnosić się do elementów właśnie poprzez nazwę elementu, czyli na przykład odnosimy się do naszego całego body i ustawimy kolor na czerwony. Czyli jeżeli teraz zapiszę, to wszędzie czcionka na naszej stronie internetowej będzie koloru czerwonego. No i co ważne, jeżeli tutaj wpisujemy nazwę atrybutu, wartość, to zawsze kończymy to średnikiem. I tak jest zawsze z każdą regułą, którą tutaj będziemy wpisywać. Jeżeli sobie teraz najedziesz, e, myszką na tutaj nazwę tego elementu, to zauważ, że tam na górze masz zdefiniowane, do czego będą zastosowane te style. Czyli my tam mamy body, czyli dla elementu body. Ok. Następnie możemy odnosić się do elementów poprzez nazwę klasy, czyli to, co Ci wcześniej pokazywałem. Czyli my tutaj odniesiemy się znowu do tej naszej klasy header dzięki zapisowi kropka plus nazwa klasy i ustawimy kolor znowu na żółty i został on zastosowany tylko do tej klasy na elementach, na których występuje. Czyli jeżeli na przykład ta klasa występowałaby jeszcze na elemencie iframe, czyli tutaj na tym H trzy, to zauważ, że po zapisie również tutaj będzie kolor żółty. Także te klasy możemy dodawać tutaj w różne miejsca i w tych miejscach, gdzie dana klasa będzie, tam zostaną zastosowane te style. Czyli tak samo tutaj, jak dodałem klasę do tego elementu, to została ona zmieniona czcionka na kolor żółty. Kolejny sposób to odwołanie się poprzez I D, czyli to też Ci pokazywałem w poprzedniej lekcji, natomiast to nie jest zalecane podejście, natomiast warto wiedzieć, że w ten sposób również można. Także jeżeli tutaj odwołamy się po I D-ku, czyli najpierw mamy hash i nazwa I D-ka. Także jeżeli tutaj wpiszemy blue, to jak widzisz po odświeżeniu ta czcionka jest niebieska. Jeżeli sobie tutaj najedziesz, e, myszką znowu na te nasze elementy, to zauważ, że tam na górze mamy tak jakby zwizualizowane, do jakich elementów zostanie nadana ta klasa. Także zostanie ona nadana do wszystkich elementów, gdzie klasa jest ustawiona na header. Tak, tutaj to w tym miejscu możesz zauważyć. Jeżeli sobie najedziesz myszą tutaj na ten I D, to zauważ, że również tutaj masz to rozpisane, że to zostanie zastosowane do wszystkich elementów, gdzie I D jest ustawiony na my main header.
Ok, także te sposoby już wcześniej e, poznałeś. Oprócz tego możemy się odwołać do wszystkich elementów poprzez gwiazdkę, czyli gwiazdka i następnie nawiasy klamrowe i ustawiamy na przykład background na red i wszystkie elementy teraz mają ustawiane tło jako czerwone. Może żeby to było lepiej widoczne, to ustawmy również kolor. I jak widzisz, wszędzie ten kolor jest ustawiony na niebieski, chyba że został tak jakby już nadpisany poprzez klasę lub poprzez identyfikator. Dlatego w tym miejscu zostały te style nadane przez identyfikator i przez klasę, ponieważ one tak jakby to nadpisują, ale o tym jeszcze będziemy później rozmawiać. Następnie możemy odwoływać się poprzez selektor, który nazywamy potomek, czyli na przykład my tutaj mamy w naszym H T M L-u taką tabelę, także możemy jej nadać klasę table i stworzymy tutaj sobie takiego potomka. Niech to będzie na przykład nagłówek i nadamy tutaj klasę highlight. I teraz, jeżeli chcemy się odwołać tylko do tego potomka, to najpierw wpisujemy nazwę elementu nadrzędnego, oddzielamy spacją i następnie klasa elementu podrzędnego, no i tutaj ustawiamy sobie style. Czyli teraz mówimy, że chcemy się odwołać tylko do tego elementu highlight, tylko gdy jest on elementem podrzędnym dla tej tabeli. No i w takim przypadku, jeżeli highlight jest elementem podrzędnym table, to ustawiamy kolor, e, na przykład taki fioletowy, tylko wcześniej musimy jeszcze usunąć tutaj to przypisanie do wszystkich elementów koloru czerwonego. I jeżeli teraz zapiszę, to zauważ, że ten nasz header w tabeli, bo to właśnie ustawiliśmy dla naszego headera, ma kolor fioletowy. Czyli odwołujemy się klasa, spacja, druga klasa i dzięki temu możemy odwołać się do potomka tej klasy. Kiedy może to mieć zastosowanie? To może mieć zastosowanie wtedy, gdy na przykład highlight używamy jeszcze na przykład w innych jakichś miejscach, na przykład tutaj dla tego nagłówka H trzy i chcemy, żeby dodać style tylko dla klas highlight, które są wewnątrz table, tak? Czyli jeżeli tutaj zapiszemy zmiany, to zauważ, że ten nagłówek, dziennik uczniów, ma dalej kolor czerwony. Czyli nie został tutaj, nie została tutaj zastosowana ta reguła, ponieważ ona dotyczy tylko sytuacji, gdy highlight jest wewnątrz table. I tylko wtedy to zadziała. Ok, następnie, jeżeli byśmy się chcieli odwołać do elementów, które mają kilka klas, na przykład mamy tutaj dla naszej tabeli klasę table, ale mamy też na przykład klasę table main i chcemy się odwołać tylko do tej tabeli, to musimy wpisać najpierw nazwę jednej klasy i następnie bez żadnej spacji od razu kropka i nazwa drugiej klasy. No i tu możemy sobie ustawić na przykład background na yellow. No i zauważ, że to zostanie zastosowane tutaj dla tej naszej tabeli. To może mieć zastosowanie wtedy, gdy na przykład mamy dwie tabele, ja sobie to skopiuję i na przykład ta nasza druga tabela również będzie miała klasę table, ale na przykład nie będzie miała tej drugiej klasy table main. No i wtedy właśnie chcemy zastosować tylko te nasze style do tej naszej głównej tabeli. No i właśnie możemy to zrobić takim sposobem. Czyli jeżeli mamy wiele klas, to wypisujemy je tutaj po kolei bez żadnych odstępów. Kolejny selektor, który chciałbym Ci przedstawić, to tak zwany mm, następny sąsiad. Czyli na przykład, jeżeli mamy może w naszej tabeli tutaj wiersze, to nadamy im klasy, na przykład niech to będzie first oraz second. No i załóżmy, że chcemy odwołać się do klasy second, ale tylko wtedy, gdy jej poprzednikiem będzie first. Czyli odwołujemy się do klasy najpierw first, później używamy plusa i nazwa klasy second. Także chcemy się tak jakby odwołać do następnego sąsiada klasy first, ale tylko gdy ma ona klasę second. Czyli odwołujemy się do tej klasy second i ustawmy jej background na przykład na black, a kolor na white. I zauważ, że udało nam się odwołać do tego drugiego wiersza. No i to również może mieć zastosowanie wtedy, gdy na przykład ta klasa byłaby w wielu miejscach. Ustawimy to sobie na przykład jeszcze na tej drugiej tabeli. A my chcemy się odwołać tylko do tego jednego wiersza. Jeżeli czas to zapiszę, to zauważ, że to zostało tylko zastosowane w przypadku, gdy second jest sąsiadem first, czyli jeżeli te klasy są obok siebie, to wtedy tutaj stosujemy takiego plusa. Kolejny selektor to tylko bezpośredni potomek, czyli jeżeli sobie tutaj usunę ten selektor potomka i będę chciał się odwołać tylko do bezpośredniego potomka, czyli do takiego potomka, który będzie jeden pod drugim, czyli na przykład jeżeli mamy tutaj table, to kolejnym potomkiem jest tutaj właśnie ten t i dopiero później jest T R. Także jeżeli to zapiszę w ten sposób, to ten styl nie zadziała.
ponieważ ten highlight nie jest bezpośrednim potomkiem dla table. Także żeby to zadziałało, musielibyśmy zrobić go bezpośrednim potomkiem, czyli zapisać bezpośrednio po table i teraz widzisz, że już faktycznie te style zostały zastosowane. Czyli jeżeli chcemy taką sytuację, chcemy odnieść się do elementu, który jest bezpośrednim potomkiem podanego, to właśnie używamy tutaj tego znaku większości. Ok, możemy też się odwołać na przykład do pierwszego dziecka. Możemy to sobie zrobić tutaj na przykład na tych naszych linkach. Tutaj, gdzie mamy przydatne linki dla elementu U L, dodamy sobie klasę links, czyli jesteśmy tutaj w tym miejscu. I teraz będziemy chcieli odwoływać się do elementów dzieci, czyli links, najpierw nazwa klasy, element L I, czyli tutaj mamy spację, czyli jeżeli L I jest potomkiem, to chcemy odwołać się do jego pierwszego dziecka, czyli first child i nadać mu background na przykład black. I zauważ, że zostało to zastosowane tutaj w tym miejscu, czyli dla klasy links i potomka tej klasy L I, ale tylko pierwszego dziecka. Tak? No i tutaj pierwsze dziecko, do pierwszego dziecka zostały zastosowane te style, które tutaj ustawimy. Podobnie możemy się odnieść do ostatniego dziecka i wtedy używamy last child i zauważ, że tutaj zostało to zastosowane do tego ostatniego dziecka. Dodatkowo, jeżeli tutaj mamy takie same style, to możemy je zapisać po przecinku. Czyli tutaj dodajemy przecinek od nowej linii najlepiej i odwołujemy się do pierwszego dziecka i ostatniego dziecka i style tutaj umieszczamy w jednym miejscu. I jak widzisz, dalej nam to działa. Natomiast jeżeli byłoby więcej elementów, na przykład stworzymy sobie tutaj dziesięć elementów, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy dziesięć elementów i chcielibyśmy się odnieść na przykład do elementu piątego, to możemy to zrobić również podobnie, czyli odnosimy się do links, L I i tutaj N T H myślnik child, czyli tak jakby odnosimy się do n-tego dziecka i w nawiasie wpisujemy, do którego konkretnie.
czyli do piątego i ustawmy tutaj background jako yellow, może jako red, żeby to było bardziej widoczne. I teraz widzisz, że odnosimy się do piątego elementu, czyli tu jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tutaj piąty element otrzymał tutaj ten atrybut background ustawiony na red. I ostatni selektor, który chciałbym Ci pokazać, to odniesienie się do co drugiego dziecka tego elementu, także links, L I i tak samo używam tutaj n child, z tym, że zamiast przekazania liczby przekazujemy dwa n i wskazujemy na to, że chcemy się odnieść do co drugiego dziecka i chcemy ustawić co drugiemu dziecku na przykład kolor tła na czerwony. I teraz widzisz, że mamy taki fajny efekt i tak samo możemy zrobić to dla co trzeciego dziecka, co, co czwartego. Także mamy tutaj dowolne konfiguracje. Także to tyle najważniejszych selektorów. Ogólnie wszystkich selektorów jest jeszcze więcej, ale to są takie, które faktycznie najczęściej będziesz używał. Tak jak wspomniałem, my będziemy przeważnie odnosić się do elementów poprzez klasę, także nie musisz uczyć się tych wszystkich selektorów na pamięć. Chcę tylko po prostu, żebyś wiedział, że coś takiego istnieje i w razie potrzeby będziesz wiedział, jak tego użyć. Ewentualnie doszukasz sobie informacji w internecie i sobie poradzisz z danym zadaniem.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.